Jakie są zalety bycia dorosłym? Dla wszystkich młodych osób, a także tych starszych, którzy uważają, że teraz jest najlepszy czas w ich życiu, oraz dla tych, którzy uważają, że dla nich jest już za późno, bo mają już trzydzieści lat, bądź więcej. Mam dla Was bardzo ważną informację, bardzo ważny przekaz od ludzi starszych, z którymi miałem okazję rozmawiać przez ostatnie kilka lat. Jeżeli wierzysz, że mając osiemnaście, dwadzieścia bądź dwadzieścia dwa lata przeżywasz najlepszy okres w swoim życiu, to może tak jest. Ale zobaczysz, że kiedy będziesz szedł drogą rozwoju, to w wieku trzydziestu i czterdziestu lat tak naprawdę w Twoim życiu będzie tylko lepiej. Kiedy byłem na studiach, uważałem, że jestem w najlepszym stanie fizycznym, że mam najfajniejsze zdrowie, że mam najwięcej energii oraz mam najlepsze pomysły. Ale gdy okazuje się, że stuknęła mi trzydziestka, to wszystko się zmieniło, bo dzisiaj dopiero czuję, że prawdziwy potencjał zaczyna się we mnie rodzić. Kiedy mój tata, mający pięćdziesiąt sześć lat, w wieku czterdziestu uważał, że jest już bardzo stary, dzisiaj, szesnaście lat później, uważa, że dopiero młodość i prawdziwa energia się w nim rodzi. Kiedy on zaczyna uprawiać sport, kiedy on zaczyna jeździć pięćdziesiąt kilometrów dziennie na rowerze, kiedy zaczyna biegać dziesięć kilometrów, kiedy zaczyna się rozciągać i być coraz bardziej sprawny, on widzi, że tak naprawdę najlepsze lata jego życia dopiero przed nim. Jeżeli ty wierzysz, że mając dwadzieścia lat osiągnąłeś potencjał swoich doskonałości i tego, co możesz osiągnąć w życiu, to wiedz, że w biznesie najlepsze rzeczy zaczniesz robić po trzydziestce, później po czterdziestce, a naj, najlepsze pewnie po pięćdziesiątce. Kiedy wierzysz, że mając trzydzieści lat jest dla ciebie za późno i ty już nie jesteś w stanie nic zrobić, żeby odmienić bieg swojego życia, to posłuchaj, jak mój tata w wieku pięćdziesięciu lat dopiero zaczynał ze sportem. Dopiero w wieku pięćdziesięciu czterech lat zaczynał z nauką języków obcych. Dopiero w wieku pięćdziesięciu pięciu lat zaczął na poważnie traktować grę na gitarze i pisanie tekstów. I zadzwonił do mnie ostatnio, mówił: Dawid, być może napisałem hita, ale muszę go jeszcze dopracować. Dawid, nie uwierzysz, byłem parę miesięcy temu na wakacjach w Egipcie i wiesz co? Rozmawiałem z nimi po angielsku. Niesamowita sprawa. I pomyśl sobie, że są ludzie, którzy zaczynają dużo później od ciebie. I oni nie martwią się tym, że dla nich jest za późno. Dlatego bardzo ważna informacja dla każdego, kto jest młody i wierzy, że najwspanialsze lata jego życia za chwilę przeminą. Oraz do tych, którzy wierzą, że są już za starzy i przed nimi nie ma już ratunku. Wiedz, że jeżeli dzisiaj podejmiesz drogę o tym, żeby być przedsiębiorcą, o tym, żeby zarabiać dobre pieniądze, o tym, żeby mieć fajne relacje, dobre zdrowie, zajebiste ciało, o tym, żeby mieć dużo pieniędzy, i zaczniesz niezależnie od wieku, to zobaczysz, że za pięć, siedem, dziesięć lat, piętnaście, dwadzieścia twoje życie stale będzie stawało się coraz lepsze, a ty będziesz dziękował za to, że obejrzałeś to nagranie wideo i za to, że podjąłeś decyzję o tym, aby ruszyć i przez kolejne lata już się nie zatrzymać.